Witajcie, z tej strony Scorpion. Jest to gra Diablo. Ostatnio tutaj sobie zakończyliśmy. Takie mamy przedmioty w inwentarzu. No to lecimy dalej. Tylko sprawdźmy sobie jeszcze mapę. Tutaj, o, przydałoby się iść. Gdzie jeszcze? I tu. To troszkę mamy do zwiedzenia. Okej. To ruszajmy. Mykamy, mykamy, mykamy. Wow, są. No gincie. Przecież level dostałem, jestem silniejszy. <laughs> Ale nie szybszy. Niestety. Dobra, jeden padł. Drugi. Trzeci. Coś tam wypadło. O. Właśnie. Taki pałasz, mieczyk. Dobra, wiecie co? Udamy się teraz do miasta. Myk. Chodźcie tu chciałem powiedzieć wioski. Wiesiury. Później po to przyjdę. Ej, pany, pany.
Jeszcze mnie biją. No, ostatni. Bynajmniej teraz. Ile my brakuje... Ile my mamy, chciałem powiedzieć, ale ile nam brakuje do levela? Dużo. Tu jeszcze gdzieś był scroll chyba. Mi się wydaje. No, nietoperek przyleciał. O. Aha, mogę go użyć. No i co? A, taki to strażnik. Nie, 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 nie. Myślałem, że tam wlezie i nie wyjdzie. Twardzi te zabij demony. Ale z drugiej strony, im ich więcej, tym lepiej. Bo zawsze to doświadczenie. Głupi nietoperek. Dobra. Lepiej sobie zapisać, aniżeli powtarzać po 20 razy. No chodź tu. Dobra, i teraz tak. Teren tutaj już żeśmy sobie obeszli. To możemy iść tu. No, myślę, że w tym odcinku, jak dobrze pójdzie, to wejdziemy na poziom 9. Ale to się okaże. Szedłem tylko po to, naprawdę, żeby ubić jednego stwora. Ech. No to lecimy dalej.
Popatrzmy przez moment. A, tutaj, tędyk, dobra. Tu trzeba iść. Czyli kawałeczek drogi mamy do przebycia. Niestety. Dobra. Są drzwi. Jest sejwik. Otwieramy. I mamy zabij demony. No ubijaj je. Sporo zabierają życia. Ale to przez nasz armor class. Bynajmniej częściowo.
Za mało many.
Aha, super. Wow. Więcej was tam, chłopaki, nie było. Dobra, jeden padł. Drugi. I trzeci. Nice. Nie wiem, po co te beczki rozwalam. Ale takie głupie przyzwyczajenie. <laughs> Bo zawsze coś może z nich wypaść. No i pusto. Czyli praktycznie standard. Czyżby całą planszę mielibyśmy odkrytą? Jeszcze luknę. Tak dla pewności. Zgadza się. To mamy tu albo... Gdzie jest wejście? Tu. Znaczy się zejście na poziom 9. Sprawdzimy to. Czy dobrze idę? Czy to jest tu? 7. Czyli nie tu. Ech. I teraz będziemy musieli poświęcić troszkę czasu na dotarcie To można by było użyć jakiegoś teleportu. Jest taki czar, ale on, wiecie, nie za bardzo służy tak, jakby się chciało. Bo on owszem teleportuje, ale w losowo wybrane miejsce. Znaczy się, źle powiedziałem, losowe miejsce, nie wybrane. Jeśli już wybrane, to przez komputer. <laughs> Ok, i schodzimy na poziom 9.
Gorąco tu na dole.
No, trochę. Robimy sobie save'ik. I połowa gry już jest za nami, bo rozpoczynamy poziom 9. Nie, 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 nie wracaj tam. No, oni są powiedzmy nietrudni do ubicia, ale zabierają trochę energii. I tam są strzelający. Ja uleczyłem się niepotrzebnie dwa razy. Skąd oni tam zleźli z dołu? Fajne są miecze półtororęczne, ale chciałbym jakiś fajny, a nie biały. Na to nawet nie mam co patrzeć. Jeśli chodzi o level, no w tej planszy może zdobędziemy, ale kiedy to nastąpi, to nie wiem. Chodźcie tu. Magmowe co? Demony chyba tak było, tak? No. Coś mi się dzisiaj język plącze. Proszę mi o to wybaczyć. No nie, strzelający. A jeszcze ci z kwasem. Oni będą uciekać przez pół planszy. No i właśnie, to będzie ganianie. To będzie mega pościg.
Dobrze, że oni są na 2-3 ciosy. Ale ci są irytujący. Łuczniczką to by było proste. Z daleka i już. A tu ty to chodzisz i ganiasz jak głupi. Sami widzicie. Trzeba ich jakoś zwabić. Tak, żeby nie mogli uciec. O. Dobra. Ja teraz będę poświęcał nie wiadomo ile czasu na głupie ich ganianie. Jest, ale tylko jeden cios obskoczył. Padł. Właśnie, to są najlepsze miejsca, wrogi. I gdzieś tam zwabiać. Tylko że to jest, jak mówiłem, czasochłonne. No nie, same białe, why? <laughs> Miejsce żeśmy sobie zrobili. Może użyjemy? Bo czemu by nie? Dobra. Mamy tu przejście. I. Coś pusto. O! Wejście na poziom 10. Super. Ci jadoplujcy. Oni są trochę niebezpieczni, ale w grupie. Zresztą, który tu stwór nie jest niebezpieczny. Dobra, tą część mamy odkrytą. O, księga? A, grzybi tom. To już wiem, że będziemy mieli zadanie. Questik. Padłeś. I nie powstań. No właśnie. Ten tom trzeba będzie oddać pewnej osobie. Zobaczycie to później. Pyk, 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 pyk. Tak tupie.
Nagroda później za ten questik też jest nawet fajna. Aczkolwiek losowa, niestety. Ulobeczek. Ja się zawsze zastanawiam, kwas, do jakiego rodzaju, że tak powiem, magii należy? Pod co podpiąć odporność? Pod ogień? Nie. Pod magię? Chyba najprędzej. Pod błyskawicę? Wątpię. Tu ich może być dużo. No i jest trochę. Same złoto. Nie jest źle. Ale mnie wzięli na chwilę w krzyżowy ogień. Troszkę ich się ubiło. Znowu oni.
Za mało many.
Aha, bo chciałem się drugi raz uleczyć. O! Piękny dźwięk. To był amulet albo pierścień. Tylko gdzie on jest? Oto jest pytanie. Był, był, był. O, nice. Jak widzicie, tutaj szybko schodzą te miksturki. No ale co zrobić? Nic. Tak to jest zrobione. Kolejne plujki. Psy. Gincie. Yeah. Okej. I to by było tyle. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!